Poważne braki kadrowe. Zatrzymano dziesięciu z piętnastu funkcjonariuszy łowickiej drogówki. Zarzut łapówkarstwo. I kto teraz łapie piratów, kto czyha z radarem? Adam Feder to sprawdzał, a przy okazji zobaczył, że Łowicz nie do końca jest całą sytuacją zmartwiony.
Przed Komendą Powiatową Policji w Łowiczu nowy chodnik. A w budynku nowe otwarcie, które polega na tym, że aspirant sztabowy Robert Bryszewski otwiera drzwi i demonstruje puste pokoje. W Wydziale Ruchu Drogowego bardzo trudno spotkać policjanta, bo na piętnastu, dziesięciu usłyszało zarzuty korupcyjne, a kilku jest na urlopie.
Komendant jest zajęty w tej chwili.
I tyle mają do powiedzenia policjanci z Łowicza.
Chłopaki chcieli dorobić, no to wie pan, no.
Sebastian Karbowiak dobrze zna sprawę i chętnie ją skomentuje.
Teraz tylko ryba nie bierze, no. Wie pan.
Chyba że bierze akurat.
Chyba żeby, no, zależy jaka przynęta, nie?
Od dwudziestu do pięciuset złotych, zależy od wykroczenia. Policjanci chętnie przyjmowali także banknoty o nominale stu euro.
Stwierdzono również przyjmowanie przez policjantów korzyści rzeczowych, takich chociażby jak kufle od piwa, czy też butelka wódki.
A raz policjanta skusiła obietnica rabatu na płytki do łazienki. Rekordzista w miesiąc pięćdziesiąt cztery razy postąpił tak, jak policjant nie powinien postąpić, o czym teraz mieszkaniec Łowicza wierszem.
Tacy ludzie, którzy powinni prawa pilnować, to nie powinni tak postępować.
I teraz dotkliwe braki kadrowe w łowickiej policji, które przynajmniej doraźnie można by rozwiązać tak. Ale Komenda Wojewódzka Policji w Łodzi zapewnia, że sytuacja jest pod kontrolą.
Już wczoraj zostały podjęte pierwsze decyzje kadrowe związane z oddelegowaniem po kilku funkcjonariuszy z jednostek położonych najbliżej komendy w Łowiczu.
Ale nie ma tego złego w Łowiczu, co by nie wyszło Łowiczowi na dobre, usłyszeliśmy.
Dla Łowicza jest to niesamowita promocja i myślę, że to jest, um, czasami lepsze działania są takie, y, kiedy przyjeżdżają telewizje ogólnopolskie, niż na przykład y, praca naszego łowickiego Wydziału Promocji. Jeszcze jakieś tam dobre aspekty, no bo ktoś tam zerknie na Łowicz, a tudzież się spodobają, nie wiem, ulice.
Ulice w Łowiczu rzeczywiście piękne.
Pukawki, fujarki.
Ale Łowicz słynie z pukawek i fujarek. Słynna jest łowicka cepelia.
A to jest teraz, proszę pana, no, dziki szał, że tak powiem. Dziki szał Na torby z filcu, tak proszę pana.
Na torby z filcu. Łowicz słynie z łowickich wzorów wyszywanych na torbach z filcu, ale Łowicz słynie przede wszystkim z łowickich wycinanek.
Łowickie wycinanki wycinane nożycami do strzyżenia owiec.
Teraz Łowicz słynie także z policjantów, którzy strzygli kierowcę niczym owce. Adam Feder, Wiadomości.
Nieważne jak byle mówili, żeby